Witam serdecznie, Michał Swolkień, urolog androlog. Czy siedzący tryb życia może powodować problemy z prostatą? Generalnie siedzący tryb życia jest dla nas wszystkich bardzo niezdrowy, warto się ruszać. Natomiast co do gruczołu krokowego, czyli prostaty, siedzenie długie bez przerwy powoduje zastój krążenia krwi w miednicy, no i tym samym może nasilać różnego rodzaju problemy z prostatą, które już mamy. Dla zdrowej osoby, której nic się nie dzieje, no myślę, że siedzenie zbyt długie z prostatą nic złego nie zrobi. Natomiast no, trzeba też pamiętać, że długotrwałe siedzenie bardzo często powoduje całą masę zaburzeń związanych z napięciami mięśni dna miednicy, a te mogą uciskać gruczoł krokowy albo symulować dolegliwości właśnie ze strony gruczołu krokowego. Dlatego bardzo dużo pacjentów, nawet młodych, takich, którzy mało się ruszają i bardzo dużo siedzą, zgłaszają się do nas na wizyty właśnie z powodu dolegliwości z okolicy krocza. Dlatego wstań z krzesła, rusz się, zrób coś, na pewno będziesz zdrowy. Pozdrawiam.